Holding my breath, unraveling emotions. I need some space to think this through. Call me all night long.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj czytelniczy rozdział, czyli będziemy mówili o trzech ostatnio przeczytanych przeze mnie książkach. Pierwsza z nich to będzie Instytut, kolejna to Red, White and Royal Blue i ostatnia to The 10,000 Doors of January. I chyba może zaczniemy od tej książki, jako że ją przeczytałam najwcześniej w tym miesiącu. Jest to historia January, naszej tytułowej bohaterki. I to jest bardzo baśniowa historia. To jest książka, w której tak naprawdę mało co się dzieje, co mi na początku troszkę nie pasowało, bo ja jednak jestem fanką akcji. Natomiast tutaj no, dużo akcji nie dostaniemy. Dostaniemy bardzo baśniową historię, dlatego że January jest młodą dziewczyną, która zostaje przez ojca oddana do takiego domu, do takich ludzi, ponieważ ten ojciec jeździ sobie na misję i nie za bardzo może się nią zajmować. January w tym domu odnajduje drzwi, które prowadzą do innych światów. Niekoniecznie do światów, które są na naszej planecie. January jest bardzo taką ciekawą życia dziewczynką. Ona też ma psa, tutaj jest w ogóle piesek, ja zawsze kocham pieski. I ten pies no, niekoniecznie lubi się z tymi przywódcami, z tymi osobami, które się nią zajmują. Ale jakby to nie ma znaczenia, w sensie January naprawdę ma to gdzieś. Jakbym miała tak dosłownie w jednym zdaniu powiedzieć Wam, jak wygląda treść tej książki, to powiedziałabym, że to jest historia January, którą opowiada ona sama nam, w momencie, w którym ona czyta historię, którą ktoś dla niej napisał. Czyli January opowiada historię, którą my mamy przedstawioną w książce, którą ona kiedyś czytała. Dlatego, że mamy tutaj taki coś a la książka, pamiętnik, taki spisek treści, które są skierowane przede wszystkim dla January. Tam jest opisane, jak wyglądało życie ludzi, którzy są w stanie przechodzić przez te drzwi. I tak naprawdę to tłumaczy, dlaczego January jest w stanie przechodzić przez te drzwi. To jest książka, tak jak mówię, no właśnie, sami słyszycie, tutaj za dużo akcji nie może być, ale oczywiście mamy tutaj antagonistów, czyli te złe postacie, które niekoniecznie chcą, żeby January się powodziło w życiu. January jest taką postacią przypominającą mi osobiście Alicję. Ja nie wiem, czy to jest dobre porównanie. Mi, jako osobie, bardzo ta książka przypomina Alicję w Krainie Czarów. To może być bardzo duże nadużycie jakby treści Alicji w Krainie Czarów, ale tak było. To jest książka, którą pokazała mi Ania Graficzka, której bardzo dziękuję. Ona zasugerowała, że może mi się podobać i faktycznie miała rację, bo mi się podobała. To nie jest książka, która byłaby jakoś, nie wiem, najlepszą książką w moim życiu czy coś w tym stylu.
Natomiast jest to książka, która niewątpliwie mnie zaskoczyła. Zaskoczyła mnie na tyle, że aż wydałam bardzo dziwny dźwięk w autobusie, gdy przeczytałam pewną scenę, co było jak najbardziej plusem, bo nie spodziewałam się po prostu takiego zwrotu akcji. To też może wynikać z tego, że czytając książki po angielsku ja jestem mniej domyśliwa. Czy to w ogóle istnieje takie słowo? Tak czy inaczej, ja się rzadziej domyślam, co się będzie działo w książce, gdy czytam ją po angielsku, bo jednak bardziej się skupiam na rozumieniu treści niż na jakiś moim, nie wiem, wychodzeniu myślami, co będzie dalej. Natomiast nie uważam tego za złą rzecz. Czasami lepiej jest książkę czytać taką, jaką ona jest, a nie domyślać się, co się będzie w niej działo. Ja tej książce dałam 4,5 na 5 gwiazdek. Tą połówkę ukradłam, dlatego że początek był bardzo taki ślamazarny, moim zdaniem, ale to wynika z tego, że tak jak już powiedziałam chyba 5 razy w tym filmie, to jest baśniowa książka. Ja takich rzeczy za bardzo nie lubię. Ja też muszę mieć ochotę, żeby takie coś przeczytać. Natomiast ta książka podobała mi się i jak najbardziej ją polecam. Jeżeli chodzi o język, no to jest on już bardziej zaawansowany. To nie jest jakiś wymyślny język, natomiast musiałam sprawdzać słowa, więc ja jako osoba, która ten język angielski zna bardzo dobrze, uważam, że to nie jest dobra książka na pierwszą przygodę. Uważam, że to jest książka już dla takiego czytelnika, który już tych książek po angielsku miał trochę za sobą. Natomiast tak czy inaczej bardzo mi się podobała. Jest przepięknie wydana, ta obwoluta jest no przepiękna, jeżeli chodzi o to, jak wygląda pod nią. To ona jest zwykła czarna i tylko ma złoty napis. Ale jest piękna i Kolejna książka to również książka po angielsku, czyli Red, White and Royal Blue. To jest książka, która opowiada historię pary gejów. Jest to Henry i jest to Alex. Są to mężczyźni, którzy się w sobie zakochują. To nie jest spoiler, oni jakby ta książka jest tak promowana, więc no problem, że to mówię. Tak czy inaczej, oni początkowo poznają się dlatego, że Alex się upija na pewnej imprezie, no i niestety zawiązuje się między nimi kłótnia. A jako że oboje są bardzo wysoko postawionymi osobami w swoich państwach, no to muszą jakoś tą sytuację ułatwić, umilić, sprawić, żeby ludzie nie myśleli, że się nienawidzą. Więc stwierdzają, że powiedzą wszystkim, my się przyjaźnimy i to była tylko taka przyjacielska kłótnia. Co początkowo nie jest dla nich zbyt dobrym wyborem, dlatego że oni się bardzo nie lubią. To się później oczywiście zmienia. Tutaj jest mnóstwo bardzo zabawnych historii. To jest książka taka, no naprawdę przepełniona humorem. Bardzo mi się ta książka podobała. Przede wszystkim ze względu na dwóch bohaterów, którzy oczywiście są gejami, ale nie ma tutaj czegoś takiego, że hej, jestem gejem i nic poza tym, nie mam więcej cech. Tutaj ci bohaterowie są naprawdę bardzo dobrze wykreowani. I tak jak ja już to określiłam w poprzednim filmie, to jest bardzo super gejowska książka. Tutaj jest mnóstwo takich jakichś nawiązań seksualnych do tego, ale to wszystko jest w takich granicach zdrowego rozsądku, które nie sprawiają, że ktoś mógłby się poczuć urażonym. Dodatkowo jest tutaj mnóstwo takich bardzo zabawnych żartów i sytuacji, które sprawiają, że człowiekowi się po prostu robi miło na sercu.
Ja tę książkę w ogóle do tagu od Panny Sosny wstawiałam i dalej uważam, że to jest naprawdę książka, która sprawia, że ja poczułam takie ciepełko na sercu. Ja po prostu poczułam się bardzo komfortowo, czytając tę książkę. Mam nadzieję, że ktoś w Polsce ją wyda, bo naprawdę warto. Ta książka ma jakoś 500 stron, 400 coś, 412. I też to nie jest książka dla osób, które jeszcze z językiem angielskim nie są za pan brat. Dlatego, że tutaj może język nie jest jakiś mega trudny, natomiast tutaj są nawiązania do kultur, do kultury i tej z UK, i do kultury z USA, które no jednak nawet osoby, które znają język angielski bardzo dobrze, muszą sobie sprawdzić, bo po prostu mogą czegoś nie rozumieć, to nie wynika z tego, że nie znają języka na jakimś nie wiadomo dobrym poziomie. I w ogóle Henry, jakbym miała w ogóle wybrać, która postać bardziej mi się podobała, czy Henry i Alex, bo tak szczerze mówiąc, wydaje mi się, że tego Alexa jest więcej w książce, dlatego że mam wrażenie, że większość rzeczy jest opisywana z jego perspektywy. Jednak Henry jest trochę zepchnięty na drugi plan. Natomiast Henry to jest taki typowy arystokrata, który bardzo by coś chciał zrobić, ale z drugiej strony nie może, bo mu za bardzo nie wypada. To jest też taka osoba, która trochę jest taką ciamajdą, powiedziałabym, życiową, ale to jest bardzo urocze. Tak samo Alex jest bardziej taki pewny siebie, on jest synem kobiety, która jest panią prezydent. Też fajne poruszenie tematu, że kobieta też może być prezydentem i to wcale nie jest nic gorszego. I po prostu to, jakie to jest urocze i jak wiele miłości to we mnie obudziło. No, nie jestem w stanie tego opisać. To jest naprawdę mnóstwo takich śmiesznych nawiązań i takich żarcików, które jak już ktoś to przeczyta, to naprawdę jest w stanie rzucać non-stop i ludzie, którzy czytali również tę książkę, są w stanie się z tego śmiać. Ja na przykład tak miałam z Anią i z Karoliną, bo one również czytały tę książkę i również były nią zachwycone i po prostu mnóstwo żartów stąd można wyjąć. Tak jak mówię, bardzo mi się podobało, polecam i tyle. <laughs> Już ostatnia książka, czyli Instytut Stephena Kinga. Jest to książka, nad którą ma patronat Wielki Bóg i ja stwierdziłam, okej, przeczytam. Przeczytam ze względu na to, że ja zauważyłam tendencję spadkową tych książek, które w ostatnim czasie wydał Stephen King, bo Pan Mercedes był taki... To znaczy tak, Pan Mercedes mi się podobał. Nie podobało mi się Znalezione i Kradzione, nie kradzione. I to wynika z tego, że mam wrażenie, że Znalezione, nie kradzione miało być inną historią, po czym nagle wcisnął ją do tej trylogii i to niekoniecznie mi się podobało. Dlatego też nie mam jako jedynej środkowej części tej serii, tej trylogii Pana Mercedesa. Bardzo podobał mi się Koniec Warty. Outsider był dla mnie porażką na całej linii. Też widziałam, że ma być serial na podstawie tego, nie mam zamiaru oglądać, bo po prostu Outsider był taki, no dziwny. On mi nieco przypominał Manitou od Grahama Mastersona, nie wiem dlaczego. Nie pytajcie mnie dlaczego, po prostu mi to przypominał. Natomiast jeżeli chodzi o Instytut, przeczytałam go w zaskakująco szybkim tempie, bo to były 2 dni.
Tak, to były 2 dni, więc to było bardzo szybko i też muszę się pochwalić, bo widziałam, że w komentarzach ludzie mi pisali, że oni wygięli grzbiet. Mi się udało go nie wygiąć. Fakt faktem jest taki, tak w kształcie literki U, natomiast nie jest wygięty. <laughs> Tak czy inaczej, to jest historia dzieci, a właściwie takiego instytutu, który porywa dzieci, które możliwe, że mają specjalne możliwości, umiejętności. I mówimy tutaj o telekinezie i telepatii. Dla tych, którzy nie wiedzą, choć nie sądzę, że ktoś nie wie, telepatia to jest możliwość czytania w czyichś myślach, natomiast telekineza to jest możliwość ruszania przedmiotami bez ich dotykania. I mamy tutaj instytut, do którego trafia nasz główny bohater, czyli Luke. Luke trafia do instytutu po tym, jak zabito jego rodziców, i on w tym instytucie nagle się zjawia i w sumie nie za bardzo wie dlaczego, bo on nigdy się jakoś tak bardzo nie zajmował telekinezą i telepatią. Fakt faktem to jest chłopak, który jest bardzo wykształcony, bardzo inteligentny, dlatego że on w wieku 12 lat dostaje się do dwóch uczelni, chce studiować dwa równoległe kierunki. Jego rodzice niestety nie są bogatymi osobami, nie stać ich na to, nie stać ich, żeby się przeprowadzić z tym chłopcem do innego stanu i pozwolić mu na studiowanie tych dwóch kierunków. Natomiast znajdują wyjście z tej sytuacji i nasz główny bohater może to robić. W pewnym momencie już po tych egzaminach do jego domu włamują się ludzie, no i porywają Luke'a. Luke spędza w instytucie mniej więcej miesiąc, chociaż może mogło to być więcej, mogło to być mniej, bo jemu po prostu się trochę rachuba czasu traci. Luke jest fajną postacią, bardzo dobrze wykreowaną. To jest coś, czego ja nie mogę zarzucić Stephenowi Kingowi, bo on bardzo dobrze kreuje swoich bohaterów. Te postacie mają minusy, te postacie mają plusy, te postacie są, jesteśmy w stanie po prostu powiedzieć, że to mogą być namacalni ludzie. No i on, trafiając do tego instytutu, są na nim prowadzone badania, badania takie dość brutalne. Mam wrażenie, że trochę ten instytut jest nawiązaniem do drugiej wojny światowej. Może to być trochę też moja nadinterpretacja, natomiast ja to tak odebrałam. Instytut jest książką, która bardzo mi się podobała, którą chyba będzie nawet w topce moich ulubionych książek Stephena Kinga. Czy warto zacząć od niej przygodę z Stephenem Kingiem? Tak, jeżeli lubicie thrillery, bo to nie jest stricte horror. To jest książka, w której, tak jak mówię, występuje tam wątek paranormalny, ale nie ma tutaj czegoś takiego, jakby było na przykład w Cmentarzu Zwierząt czy w To. Teraz poruszę dwie kwestie, które mi się nie podobały. Nie podobało mi się to, że na samym początku książki 50 pierwszych stron to jest opisanie pewnego policjanta, który staje się nocnym stróżem w pewnym, chyba w Minnesocie? Nie jestem pewna, czy dobrze mówię stan. W jednym ze stanów, dlatego że on był swego czasu policjantem, ale wyrzucili go z tej pracy. I on staje się tym nocnym stróżem i w sumie tylko tyle o nim wiemy. To jest 50 pierwszych stron, tak w wielkim skrócie. I tak naprawdę ta postać się później nie pojawia przez 400 kolejnych stron, pojawia się około 450 strony. I z jednej strony jestem w stanie to zrozumieć, bo to jest zabieg specyficzny dla Stephena Kinga, czyli on na początku przedstawia sobie wszystkie postacie, potem niektóre sobie odrzuca, zostawia i jakby czekajcie sobie na swoją kolej i potem je wprowadza. Natomiast mam wrażenie, że Chyba chciał coś innego zrobić z tą postacią, niż końcowo wyszło. Ale kolejny raz mówię, to może być mój domysł. Mam wrażenie, że ostatnio Stephen King po prostu uwielbia policjantów. Ja nie wiem, z czego to wynika. On ostatnio się zachwyca w każdej książce policjantem, w każdej <laughs> książce jest policjant, który ma jakieś swoje problemy, trochę jak Jo Nesbø, on też ma tego Harry'ego, on też ma jakieś tam ze sobą problemy. Czytałam jedną książkę, więc nie chcę się też za bardzo wypowiadać. Druga sprawa, która mi się nie podobała, to to, co zrobił Stephen King z jedną z postaci pod koniec książki. Po prostu mam wrażenie, że ta postać trochę tak uciekła z tej książki i jedyne, jak to zostało skomentowane, to, że dobrze, że tak się stało, bo on już by nie był taką samą osobą jak przed tymi wydarzeniami. I jakby jestem w stanie to zrozumieć, bo to jest logiczne, ale w ogóle nie skwitowano tego jakimś takim większym uczuciem, jakimś taką większą miłością czy czymkolwiek. W ogóle to było po prostu tak rzucone i ja miałam trochę złamane serce, bo to była moja ulubiona postać w tej książce. Nie będę mówiła kto, nie będę mówiła w jakiej sytuacji, ale po prostu dla mnie to było takie, dlaczego? Nie zrozumiałam tego. To był właśnie minus, za którego odjęłam tej książce pół punkta, dlatego że dałam jej 4,5 na pół 5. Jedno zdanie, które mogłabym powiedzieć, które widziałam gdzieś na jakimś posterze chyba z Albatrosa, to jeżeli lubi Stranger Things, to spodoba Ci się Instytut. I to jest prawda, moim zdaniem to jest naprawdę dobre porównanie. I tyle. Tak jak możecie zobaczyć, w tym rozdziale przeczytałam same dobre książki, takie książki, które mi się naprawdę spodobały. Fakt faktem przeczytałam też w tym miesiącu kilka innych, które mi się średnio podobały, ale to już w wrapupie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Możecie mi dać znać w komentarzach, czy któraś z tych książek Was zainteresowała, czy chcielibyście je przeczytać. Ja sobie bardzo chętnie przeczytam te komentarze. Dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście. Cześć!